To będzie bardzo szybkie danie, takie, które nie wymaga zbyt szczególnej i długiej obróbki termicznej, dlatego że wszystkie składniki są już praktycznie gotowe. Trzeba je tylko odpowiednio połączyć. I zaczynam od przygotowania cebuli. Ćwiartkę średniej cebuli kroję w piórka, półtalarki lub w drobną kostkę. Ja pokroję ją w półtalarki. Mam tutaj 5 ugotowanych pałek drobiowych. Można je ugotować specjalnie w tym celu, na przykład w wywarze z warzyw, koniecznie z dodatkiem czosnku. Może to być także mięso rosołowe. Mięso obieram teraz ze skórki oraz z kości, a następnie niezbyt drobno siekam. Myślę, że tak wystarczy. Chodzi o to, żeby te kawałki mięsa były przyjemne do jedzenia. Teraz kilka słów o alternatywie. Ja wzięłam tutaj mięso gotowane. Przepięknie pachnie warzywami i czosnkiem, ale równie dobrze sprawdzi się tutaj kurczak wędzony. A jeśli w ogóle chcemy zrezygnować z mięsa, to można sięgnąć po kotlety sojowe, namoczyć je w wywarze warzywnym, po czym te namoczone kotlety pokroić w drobne paski lub inne mniejsze kawałki. Mięso odstawiam na bok. I teraz brzoskwinie z puszki, dwie połówki. Odsączam je z zalewy i kroję w dość cienkie paski. A właściwie nie paski, tylko takie cieniutkie półplasterki. I na koniec kilka listków świeżej mięty. Ja tak nie za dużo, ale oczywiście ilość według uznania. Miętę ewentualnie można podmienić na bazylię lub oregano. Ja wybieram miętę, bo będzie bardzo fajnie kontrastować z tym daniem. Obrywam listki i dość drobno je siekam. Myślę, że tak wystarczy. Pachnie bardzo fajnie. I teraz zabieram się za szykowanie dania. Rozgrzewam patelnię. I póki jeszcze nie jest gorąca, dolewam jakieś 50 ml Fanty lub innego napoju o smaku pomarańczowym. Podgrzewam i teraz, kiedy Fanta już jest ciepła, dodaję przygotowaną cebulę. Ja w dzisiejszej wersji dodałam napój gazowany, bo zachciało mi się eksperymentów, ale oczywiście można tutaj dodać także sok pomarańczowy. I kiedy zawartość patelni zaczyna parować, czyli zaczyna się podgrzewać, dodaję mięso.
Mięso gotowało się w wywarze warzywnym z przyprawami oraz czosnkiem. Zatem jest bardzo aromatyczne. Jeśli chodzi o sól, absolutnie nie będę już jej tutaj dodawać. W przypadku kurczaka wędzonego bądź kotletów sojowych, o których wspominałam na początku, także nie jest to konieczne. Dodam tylko pół łyżeczki pikantnej czerwonej papryki. Całość pomieszam i będę trzymała na średnim ogniu tak długo, aż zawartość patelni, to znaczy ten płyn z dołu odparuje, a mięso i cebula zaczną się ładnie karmelizować. Po 2 minutach sytuacja na patelni wygląda tak. Widać, że napój z dna całkowicie odparował. Teraz dodaję brzoskwinie i niewielką, naprawdę niewielką ilość fanty. Jakąś jedną, dwie łyżki może. Całość dokładnie mieszam, wyłączam grzanie i zostawiam na jakąś minutę na rozgrzanej patelni, żeby brzoskwinie się ociepliły. Po czym przekładam na talerz, posypuję miętą i póki ciepłe od razu podaję. I gotowe, gorące, kolorowe, niezwykle aromatyczne, słodko-pikantne danie już na talerzu. Jeśli chodzi o dodatki, to najczęściej podaję z ryżem lub z pieczywem, aczkolwiek danie świetnie smakuje także samo, jako taka swoista sałatka na ciepło. Ja na przykład bardzo lubię to danie skropione śmietaną lub jogurtem naturalnym. Jest to składnik opcjonalny, ale w moim odczuciu bardzo podnosi smak tej sałatki.